Zbliża się majówka, a więc zobaczmy, jakie plany na ten weekend majowy mają tarnowianie.
Jakie plany na majówkę? Jeszcze nie mam żadnych planów, ale na pewno gdzieś nad wodę. Jeśli będzie ładna pogoda, oczywiście. A jeśli będzie brzydka pogoda, no to pewnie jakiś Netflix.
Wyspać się.
Dokończyć obraz.
Ojej, mamy maturę, więc nijakie. <laughs> Nie fajne, <laughs> tak czy inaczej, więc tylko nauka.
Grill.
No, jakieś filmy myślę, że się poogląda.
Żadne.
Nie istnieją.
No, ja też nie mam.
W domu ogródek, żona mnie zagoni do robienia porządku w ogródku.
Będę spać.
Praca.
Praca?
Serio, serio, praca. Także nic ciekawego.
Już właśnie wybieram na wycieczkę rowerową.
Możliwe, że będziemy jechać w góry. Jeszcze dokładnie nie wiemy, ale różne rzeczy.
A pewnie pojedziemy z rodzicami na zlot starych samochodów, bo jesteśmy posiadaczem jednego. No i pewnie jakiś dom, spotkanie ze znajomymi, no i pewnie tyle, no jeszcze nie wiem do końca.
Spotkamy się z naszymi znajomymi z okolic Warszawy.
Dokładnie.
Więc mamy bardzo ciekawe plany.
Wie pani, zaskoczył mi pani pytaniem, bo <laughs> akurat przyjechałem za granicę, także jestem zadowolony, że jestem z żoną, z dziećmi w domu, wie pani? A nie jadę nigdzie dlatego, że muszę jechać od razu, w niedzielę wyjeżdżam. No, bo także Taki odpoczynek z rodziną, tak.
Czyli taki odpoczynek z rodziną.
Nauka.
Też?
Nie no, może.
<laughs> Raczej wyjazd gdzieś.
No poimprezować, odpocząć, ale przede wszystkim zobaczyć Makłowicza. Nie wiem o której, ale chyba wiem, że pierwszego jest. Nie wiem o której godzinie.
Jest 31, czyli jutro i pojutrze widzimy się.
No odpocząć głównie. Niestety Kuba ukradł mi tekst, ale no spotkać Mickiewicza. Mickiewicza, <laughs> Makłowicza.
W domu, tylko w domu.
Super, dziękujemy.
Przy sporcie, żużel taki.
Jakie plany pracujące? Znaczy jeżeli chodzi o poniedziałek, a te inne takie, te wolne pierwszy i trzeci, tradycyjnie w domu chyba. Wyjazd może w rejony górskie jakieś na jeden dzień, ale tak to raczej w domu.
Siedzieć tu na ławce.
Super, a pani?
A, jakieś plany, pogoda będzie, to będą plany.
Jak tylko będzie pogoda, chociaż pogoda na razie się zapowiada w miarę dobrze. Jakby było tak jak dzisiaj, to może być. No i majówka przeminie pewno, bo plany mamy.
Dzień.
Plany mamy takie, jakie mamy. No gdzieś sobie wybierzemy się na cmentarz może i, tak, i tylko tyle. Co możemy więcej robić?
Ja zamierzam jechać do Wrocławia.
Na pewno się nie uczyć, ale rodzina i coś tam jeszcze wyjdzie.
I super, to powodzenia.
Na pewno bez matematyki.
Ja na majówkę wybieram się w góry. A jak tam wasze plany? Piszcie w komentarzach.